Tak się rozchodzić troszkę. Ten bieg był, wiecie, taki na maksa, na maksimum moich możliwości po prostu fizycznych. Ja widzę już, że kondycja moja jest no dużo gorsza, odbudowuje się, dużo gorsza do tej z 19 roku przedpandemicznego. No później nie startowałem, później wiecie, perypetie domkowo trudno-czasowe, czyli ucieczka od systemu do szopy, jak niektórzy mówili to, a to był mój azyl, taki dwuletni prawie, taka wiecie, medytacja, bycie samemu ze sobą przez 2 lata prawie, to bardzo dużo wnosi w możliwości poznawania siebie, możliwości swojego organizmu, psychiki i co? I na pewno bardzo mocno wzmacnia, bo no, ci co mają wiedzieć, to wiedzą. Nie wiem, czy beton jest dobry do uziemiania. A i grubasy się ostatnio odsubskrybowały, bo tytuł był taki, wiecie, no, clickbaitowy i opis również tego filmiku krótkiego, 5-minutowego. No bo taka jest prawda. Grubasy siedzą, żrą, tyją, chorują i obciążają mnie, człowieka zdrowego, datkami, podatkami na leczenie swoje ze swojej własnej winy. Takie osoby, które nie dbają o zdrowie, powinny składkę płacić razy 8 albo 10 w ogóle. Powinny być wyrzucone w ogóle z tego systemu, który i tak nie działa, zdrowotnego. Powinny płacić sobie za wszystko same, nie? No, a nie doprowadzają się ludzie sami do stanów chorobowych poprzez chlanie, ćpanie, leżenie i nie dbanie o siebie, a później chorują i mówią, że to tak ma być. Gówno tak ma być. Ja mam 56 i na razie nie chorowałem na nic, generalnie całe życie na nic, no może mnie gardełko bolało. W tym roku nawet jednego apapa nie wziąłem, co zdarzało się w poprzednich latach, że wziąłem jeden. Także no, wystarczy dbać. Wiadomo, że się nie uniknie choroby w ogóle, bo niestety takie środowisko i uwarunkowania są. I choćbyśmy nie wiem co, to i tak jesteśmy truci jedzeniem, jakiekolwiek ono jest. Teoretycznie zdrowe, zdrowsze czy niezdrowe. I tak jest w jakiś sposób obciąża nasz organizm, nie? Ale można przedłużyć swoje życie w zdrowiu na pewno. No ale To jest robota dla twardzieli, nie dla miękkich buł siedzących na kanapie. Ta kanapa w cudzysłowie. Albo wożących dupę w samochodzie. Co by nie było, ja też wożę. Ale przynajmniej chudą dupę, nie? No. <laughs> Znowu 5 subów mniej. Hello.